Nie potrafisz przestać analizować podczas sesji oddechowej, to jest częsty opór, ponieważ umysł na autopilocie zaczyna reagować na to, co zaczyna odczuwać i używa różnych trików. Czyli na przykład zaczyna oceniać, porównywać, że nie wchodzę w sesję, coś źle robię, albo zaczynasz reagować na to, co odczuwasz i wchodzisz po prostu w jakieś interpretacje, a to nie chodzi o to. Chodzi o to, żeby się zanurzyć w oddech i w odczucia. Jeżeli się zanurzysz w oddech i w odczucia, to wejdziesz po prostu w proces transformacji, w proces uwalniania. I teraz co zrobić, jeżeli ci umysł podczas sesji przeszkadza? Po prostu go zająć czymś, co ukierunkowuje uwagę na rozwiązanie i wprowadza relaks i przestrzeń do tego. Wystarczy, że podczas re- jeżeli zauważysz, że zaczynasz reagować na odczucie, które jest w twoim ciele, zadaj sobie jedno pytanie. Bądź w oddechu i zadawaj to pytanie. Czego dobrego uczy mnie to odczucie, czego dobrego uczy mnie to doświadczenie? I dzięki temu twoja uwaga będzie przekierowana na rozwiązania i będziesz mógł swobodnie, mogła podążać za oddechem. Jeśli potrzebujesz wsparcia, zapraszam do kontaktu. Kontakt jest w opisie pod filmem.